Skromna matka pomaga rozpaczonemu chłopcu niosącemu swoje maleństwo, nie wiedząc, że obserwuje ich jego ojciec miliarder. Subskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Lilia Wróblewska stanęła pod nadmiernie napiętą plandeką, która niepewnie drżała nad starym stanowiskiem z pierogami. W powietrzu unosił się duszny zapach tłuszczu i wilgotnej ziemi, a przenikliwe krople wody kropiły z rozszczelnionych szwów na jej kurtkę. Przytrzymała pogodną, lecz targaną strachem dłoń Szymona Radomskiego, który skulonym ciałem kurczył się w kącie, a obok niego drżała Hania, jego malutka siostrzyczka wtulona w brązowe przedramię Lilii. Narrator. Lilia poczuła, jak serce przyspiesza. Ulica nauczyła ją nieufności, lecz widok dwojga dzieci zakałaconych błotem i cierpieniem budził w niej coś więcej niż współczucie. Budził gniew na tych, którzy pozwolili im tak cierpieć. Nazywasz się Szymon? Wyszeptała, pochylając się ku chłopcu. Jej głos brzmiał miękko, choć zdecydowanie. Opowiedz mi o sobie. Szymon podniósł łzę wokół i skinął głową z trudem, wypowiadając: byłem z mamą, ale musiała odejść. Zabrali ją. Lilia ścisnęła jego maleńkie ramiona. Jesteś tutaj z Hanią? Chłopiec spojrzał na swoje odbicie w brudnej kałuży i drżącym głosem odezwał się: tak, i bardzo się boję. Lilia poczuła, że każdy oddech dziecka przeszywa ją na wskroś. Przesunęła palcami po rozdarciach w swojej kurtce, starając się osłonić oboje. W tej ciszy usłyszała metaliczny pomruk silnika. Z ciemności wyłoniły się eleganckie kontury czarnego auta. Wstrzymała oddech. Narrator. Za kierownicą siedział Aleksander Kornacki, mężczyzna o smagłej cerze i chłodnym spojrzeniu, przyzwyczajony do życia w twardych granicach własnych korporacyjnych umów. Jednak gdy spojrzał na skulonego chłopca i drobną dziewczynkę u boku nieznanej kobiety, poczuł, jak odległe od niego stają się wszystkie bilanse i kontrakty. Aleksander wysiadł z samochodu, zwalniając zapięcie garniturowego płaszcza. Stał tam przez chwilę, niepewnie stąpając w kałużach, które odbijały jego napięte rysy twarzy. Wzrok miał zamglony, nie od niepogody, ale od bezradności ojca, który zbyt długo był nieobecny. Przepraszam, zaczął z trudem, dobierając słowa. Źle się stało. Gdzie byliście? Lilia uniosła oczy. W jego głosie wyczuła szczerość pokutujących win. Przez moment pomyślała, że to kolejny człowiek, który zapłaci kartą bankową i odjedzie, pozostawiając ją z odpowiedzialnością za cudze dzieci. Jednak ciepło, które dostrzegła w jego spojrzeniu, przekonało ją, że tym razem może być inaczej. Jesteście bezpieczni, odpowiedziała, stawiając Hanię na podejście namiotu. Ułożyła kurtkę płynnie na ramionach Szymona.
Ale teraz musicie mi zaufać. Hania zamrugała wielkimi oczami i mimo zmęczenia zdołała wykrztusić. Pomoże nam pan? Aleksander odchrząknął, po czym kiwnął głową. Tak, pomogę. Obiecałem sobie, że już nigdy nie pozwolę, by mój syn czuł się taki mały i bezradny. Lilia spuściła wzrok, czując, że właśnie w tym momencie zrodziło się coś, co nie roztopi się wraz z kolejną wypłatą czy transakcją. Zwykła kurtka, którą właśnie przekazywała chłopcu, stała się znakiem, iż nadzieja może narodzić się w najmniej oczekiwanym miejscu. Narrator. Tak zależeli od siebie. Matka zastępcza, ojciec odnajdujący drogę do syna i rodzeństwo, które znalazło oparcie w obcych dłoniach. Pod prowizorycznym dachem rozpoczęło się nowe porozumienie, fundament pod historię, która wkrótce odmieni ich życie na zawsze. Rozpoczęcie rozdziału drugiego czekało tuż za zwilgotą plandeką, obiecując kolejne pytania i decyzje. Kilka dni później, tuż po zmierzchu, Lilia Wróblewska cicho zapukała do drzwi skromnego mieszkania na drugim piętrze kamienicy. W jej dłoni spoczywała torba wypełniona jeszcze ciepłymi pierogami, równo ułożonymi, z lekko złocistymi brzegami, oraz nieduży termos z ulubioną herbatą cytrynową, której aromat delikatnie unosił się spod grubej pokrywki. W chwili, gdy drzwi uchyliły się, z wnętrza dobiegło stłumione pohukiwanie silnika od odkurzacza. Znak, że Aleksander Kornacki właśnie zabrał się za porządkowanie salonu. Przekraczając próg, Lilia dostrzegła Szymona stojącego przy niewielkim biurku, w szkolnym mundurku o perfekcyjnie wyprasowanych fałdach. Chłopiec bawił się palcami, nerwowo obrywając delikatne włókna zeszytu, jakby każda kartka kryła w sobie zagadkę trudniejszą od poprzedniej. Obok w spacerówce spała Hania. Jej drobne rączki leżały spokojnie na kocu, a policzki nabrały równomiernego odcienia różu. W przedpokoju Lilia, zdjąwszy płaszcz, odłożyła torbę na niską półkę. Pianie klucza w zamku przerwało chwilę milczenia i pozwoliło Szymonowi unieść wzrok. „Cześć, Szymonie”, powiedziała ciepłym tonem, stawiając na stole talerz z pierogami. „Zerknij, zrobiłam twoje ulubione z serem i ziemniakami”. Oczy chłopca rozbłysły, gdy powiódł spojrzeniem po kubku z herbatą i garści wypełniających talerz pierogów. Wyszeptał: „Dziękuję, Lilio. Naprawdę”. Lilia skinęła głową i usiadła obok niego na krześle. Z walizki odkurzacza dobiegło ciche skrzypnięcie zawiasów, a Aleksander pojawił się w drzwiach salonu, odkładając laptopa na fotel. W jego oczach widać było ulgę. Wypełnił obietnicę, że po pracy zawsze wróci do dzieci.
Dziś matematyka? Zapytał, patrząc na rozłożony zeszyt. Widzę, że geometryczne schematy nie dają ci spokoju. Szymon pokiwał głową, marszcząc brwi nad kartą pełną symboli i linii. Lilia wyciągnęła z kieszeni kolorowy blok origami, w którym wcześniej złożyła prostego żurawia. Patrz, zaczęła szeptem. Linie tego żurawia też są geometryczne. Każda krawędź odpowiada regule. Złożenie papieru w trójkąty i czworokąty odzwierciedla to, co masz przed sobą w zadaniu. Palce Lilii poruszały materiałem papieru z taką delikatnością, jakby obdarzała go uczuciem. Składała arkusz na pół, potem znów, tworząc precyzyjne fałdy. W kilka chwil żuraw stanął gotowy na środku biurka. Szymon z zachwytem odsunął zeszyt i sięgnął po długopis. To niesamowite, wyszeptał, starając się odtworzyć każdy ruch. Spróbuję odtworzyć te kroki samodzielnie. Oczywiście, uśmiechnęła się Lilia. Praktyka czyni mistrza, pamiętasz? Chłopiec pochylił się nad papierem, a Aleksander z uwagą przyglądał się, jak syn odzyskuje radość, którą tak długo tłumiły obowiązki i lęki. Po chwili milczenia mężczyzna odsłonił ekran laptopa. Wiesz, Lilio, odezwał się cicho, schylając się, by nie przeszkadzać Szymonowi. Obserwując was, zrozumiałem, że prawdziwą wartością jest to, co dzieje się tu i teraz. E-maile, spotkania, kontrakty mogą poczekać. Lilia uniosła na niego spojrzenie, w którym migotała mieszanka wdzięczności i niepewności. Dziękuję, odpowiedziała cicho. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by zobaczyć, co naprawdę ważne. Hania nieoczekiwanie poruszyła się w spacerówce, otwierając oczy i szukając wzrokiem mamy zastępczej. Lilia podniosła dziewczynkę na ręce, przytuliła ją do ramienia, a Szymon przerwał składanie swojego pierwszego samodzielnego żurawia, by rzucić jej triumfalne spojrzenie. Udało mi się, zawołał z dumą. Zobaczcie. Lilia i Aleksander przyklękli obok niego, a w ich spojrzeniach odbijała się ta sama świadomość. To chwile takie jak ta, proste, codzienne, ale przepełnione miłością, tworzą prawdziwą rodzinę. W miarę jak zapadała cisza, każde z nich odnalazło w sobie ciepło i pewność, że wspólna droga dopiero się zaczyna. Na blacie stolika leżały papierowe żurawie, zeszyt pełen szkiców i para kubków. Wszystko świadczyło, że obowiązek splótł się z sercem na zawsze. Między ścianami niewielkiego salonu panowała cisza, przerywana tylko cichymi odgłosami codziennych rytuałów, szelestem kartki, gdy Szymon powtarzał zadanie domowe, stłumionym skrzypieniem fotela, na którym Lilia odłożyła książkę, oraz niespiesznym stukotem klawiszy laptopa Aleksandra.
Kilka tygodni minęło, a między nimi zrodziła się nić porozumienia silniejsza niż dawne lęki. Wspólne wieczory zyskały nowe znaczenie. Rozmowy o świętach, o tym, jak udekorować malutki pokój Hani, wspólne plany na najbliższe miesiące. Aleksander siedział na brzegu kanapy, a obok niego Lilia, obie dłonie splecione z jego ręką. Patrzył jej w oczy, gromadząc w sobie odwagę. Wstał, odchrząknął i powiedział cicho, niemal nieśmiało: Lilio, myślę o tym codziennie. Chciałbym, żebyś była przy mnie nie tylko jako przyjaciółka, ale jako coś więcej. W tej chwili drzwi mieszkania otworzyły się gwałtownie, uderzając w futrynę z siłą, która zagłuszyła spokojny ton rozmowy. W progu stanęła Eleonora Jagiełło. Jej smukła sylwetka w wysmakowanym płaszczu zdawała się wymalowana precyzją artysty. Spojrzenie miała chłodne, nieubłagane, a w ustach grał ledwie zauważalny triumfalny uśmiech. Lilia zamarła, Szymon odskoczył od biurka, a Hania obudziła się, ocierając oczy. Aleksander wstrzymał oddech, jego dłoń ścisnęła mocniej rękę Lilii. Eleonora zrobiła krok do przodu, odrzucając płaszcz na jedną stronę, by odsłonić eleganckie czarne szpilki i prosty, lecz wyrafinowany garnitur, który podkreślał jej chłodną pewność siebie. Aleksander, powiedziała głosem miękkim, ale pozbawionym cienia wahania, wróciłam, bo wiem, że twoje życie ułożyło się bez mnie. Po co masz ukrywać prawdę? Głos Lili zadrżał, gdy odezwała się niepewnie, choć starała się zachować spokój narratora tej sceny. Eleonoro, nie przypuszczałam, że... Eleonora przecięła ją spojrzeniem ostro jak brzytwa. Nie twoja sprawa, co między nami było. Jestem tu po swoje prawa. Szymon, łapiąc Lilię za rękę, podszedł bliżej nieznajomej kobiety. Z trudem opanował wyrzut, który brzmiał w jego głosie. Mama zawsze mówiła, że prawdziwy dom daje miłość, a nie nazwisko. To Lilia dała mi bezpieczeństwo i pokazała, co znaczy uśmiech. Ty nigdy nie przyszłaś, kiedy cię potrzebowałem. Eleonora zadrżała na moment, jakby raniło ją nawet słowo wypowiedziane przez własne dziecko. Jednak zaraz przywdziała obojętną maskę i odparła: Dziecko to nie sentyment, tylko odpowiedzialność prawna. Nie zostawię tych dzieci, nie zmyję swojego nazwiska z ich aktów urodzenia. Na tę deklarację Lilia poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Przez jej myśli przemknęła fala gniewu, który natychmiast skrystalizował się w determinację. Zbliżyła się do Eleonory, stając między nią a dziećmi, głos miała nisko. Dziecko nie jest podarkiem ani własnością do rozdysponowania. Ono ostrzy skrzydła na miłości i czułości, nie na dokumentach.
Eleonora odwróciła wzrok, jakby to słowa Lilii rzuciły cień na jej wyreżyserowany powrót. Aleksander zamilkł, obserwując obie kobiety, jedną, która walczyła o ochronę domu, i drugą, która rościła sobie prawa do dawno utraconego statusu. Szymon objął dłoń Lilii, a Hania, spokojnie już przytulona do jej ramienia, spojrzała w kierunku Eleonory spojrzeniem pełnym niewinnej ciekawości. W salonie zrobiło się napięcie tak gęste, że można by je było kroić nożem. Każdy milczący oddech niósł w sobie przyszłą decyzję. Każda sekunda zbliżała wszystkich do momentu prawdy. Lilia spojrzała na Aleksandra i w jej oczach odbiła się świadomość, że ta noc odmieni ich życie. Nie tylko rodzinę, którą wspólnie stworzyli od podstaw, lecz także przyszłość Szymona i Hani, w której miłość i odpowiedzialność splatają się niezłomnie z prawem. Kolejne dni przyniosły burzę formalności, męczące konsultacje z prawnikami, sterty dokumentów oraz długie, pełne napięcia spotkania w świetle jarzeniówek. Aleksander powierzył Wiktorowi Sadowskiemu, niegdyś bliskiemu przyjacielowi i detektywowi z duszą idealisty, trudne zadanie. Przeniknąć rzeczywistość zdrady Eleonory i dowieść sfałszowania własnego pogrzebu. Wiktor z zapałem zbierał rachunki, świadectwa i nagrania rozmów, podczas gdy Lilia przejmowała codzienną opiekę nad dziećmi. Narrator, Lilia spędzała poranki z Hanią, pilnując, by dziewczynka regularnie przyjmowała leki przypisane po chorobie. Wieczory zaś poświęcała Szymonowi, powtarzając z nim lekcje, które chłopiec odrabiał z coraz większą radością. Każdy papierowy żuraw, który składali wspólnie, stawał się symbolem hartu ducha i nadziei. Wreszcie nadszedł dzień mediacji. W eleganckiej sali przy ule. Długiej długi, masywny stół otoczony był krzesłami, na których zasiadły skonfrontowane strony. Eleonora w perłowej bluzce i ołówkowej spódnicy. Wokół niej adwokat z teczką wypchaną aktami. Po drugiej stronie Aleksander ubrany w granatowy garnitur, u jego boku Lilia trzymająca dłoń syna. Z tyłu stał Szymon owinięty w koc, a obok niego Hania, mocno ściskająca w rękach ulubionego misia. Przewodniczący mediacji, adwokat z długimi, siwymi bokobrodami, zwrócił się najpierw do Eleonory. Pani Jagiełło, proszę przedstawić swoje żądania. Eleonora uniosła brodę, spojrzała na Aleksandra chłodnym wzrokiem i wypowiedziała głos, w którym nie drgnął ani jeden drgnienie. Wymagam pełnej opieki nad naszym synem. Jako matka biologiczna mam niezbywalne prawo do wychowywania Szymona. Narrator. W tej chwili w głębi serca Lilii zrodził się gniew równie potężny jak morze. Każde słowo Eleonory zdawało się próbować wyrwać dziecko z kochających ramion, które właśnie zawiązały się wokół niego. Aleksander wstał powoli, opanowując emocje. Zwrócił się do przewodniczącego.
Nasze małżeństwo zakończyło się w chwili, gdy Eleonora sfingowała własną śmierć. Od tamtej pory Szymon rośnie w otoczeniu miłości i bezpieczeństwa. To on potrzebuje spokoju, a nie gier prawnych. Podczas gdy adwokat Eleonory sapił, przygotowując się do kontrargumentu, Wiktor Sadowski podszedł ze stosem dokumentów. Położył przed stołem czyste kartki z pieczęciami sądowymi, dowody fałszerstw oraz rachunki za terapię Hani, kwitujące koszty leczenia, na które Eleonora nie wyraziła zgody ani nie pokryła choćby grosza. Dołączył do tego świadectwa szkolne Szymona, na których widniały znaczne postępy w nauce i pozytywne uwagi wychowawczyń. Proszę spojrzeć, powiedział Wiktor, wyciągając pendrive'a z nagraniami. To jest materiał, w którym Eleonora przyznaje się do posługiwania fałszywym certyfikatem zgonu. Eleonora zbledła do bladego odcienia, a w jej oczach pojawił się cień wahania. Jej spokojna pewność zaczęła pękać jak źdźbło lodu. W tej chwili Szymon odłożył koc i wolnym, choć drżącym krokiem podszedł do stołu. W jego oczach lśniła nieoczekiwana odwaga. Spojrzał na Eleonorę twardo i wypowiedział słowa, które brzmiały jak najpiękniejsza deklaracja. Lilia jest moją mamą sercem. To ona nauczyła mnie śmiać się i ufać. Z nią czuję, że mam dom. Hania, wciąż trzymając misia, wydała z siebie cichy śmiech, jakby wtórując bratu. Sędzia przerwał na moment, zaskoczony siłą dziecięcych słów. Eleonora spuściła wzrok i nie zdołała wydobyć z siebie kontrargumentu. Narrator. W tej chwili przewodniczący mediacji odchrząknął i przemówił tonem stanowczym. Na podstawie przedstawionych dowodów sąd rodzinny najpewniej podtrzyma opiekę naprzemienną lub powierzy ją osobie, u której dziecko zaznało dotychczas poczucia bezpieczeństwa. Biorąc pod uwagę dobro dziecka, jego stabilizację i rozwój, usługi terapeutyczne oraz poprawę wyników szkolnych, ma szansę, by Lilia pozostała przy Szymonie na stałe. Eleonora bez słowa spakowała dokumenty do teczki. Odeszła od stołu, lecz podniosła rękę, jakby chciała gestem zaznaczyć, że jeszcze tu wróci. Kilka miesięcy później rodzina przeniosła się do niewielkiego domu w Gdańsku, tuż przy Zielonym Parku. Każdego ranka Lilia witała dzieci śniadaniem, pachnącym cynamonem jogurtem z owocami i parzyła aromatyczną herbatę cytrynową. Szymon i Hania o świcie ćwiczyli origami na tarasie, składając papierowe ptaki, które następnie rozwieszali niczym girlandy w ogrodzie. Aleksander, stojąc przy kuchennym oknie, obserwował ich z głęboką wdzięcznością. Narrator w myślach Lilii.
To jest nasz prawdziwy dom. Tu bije serce, które nie zna fałszu ani gier. Aleksander podszedł do Lili, stanął za jej plecami i przyłożył usta do jej ucha. Szeptał niemal głosem modlitwy: dziękuję, że nauczyłaś mnie kochać. I tak, w cieniu codziennych gestów, zrodziła się rodzina, której siłę nadała odwaga jednej nocy oraz decyzja, by postawić serce ponad wszystkim.